Patrząc na formę poprzednich sześciu odcinków projektu Życie na katoliku kropka p l można by powiedzieć wszystkie takie same. Na czarno ubrany zakonnik, na czarnym tle, z tym samym podkładem muzycznym, tą samą grafiką, nic nowego. Zmienia się tylko głowa. Nie tylko. Każdy człowiek jest niepowtarzalną rzeczywistością. Od chwili stworzenia jest ciągle nowy, bo obdarzony życiem. Każda chwila jego życia jest nowa, choć życie czasem wydaje się mozolną powtórką wczorajszego, a codzienność sprawia, że życie wygląda tak, jakby było ciągiem rutynowych aktów. Przyzwyczajenia sprawiają, że sięgamy po to samo, choć oferta wydaje się być nieograniczona. Nasza przyszłość staje się przewidywalna, bo nowe wydaje się tym, co już było. Powtórki, przewidywalność, przyzwyczajenia, rutyna przemawiają przeciw nowości życia. Ale życie ludzkie zawsze jest nowe. Nowość jest jego cechą podstawową, dlatego jest ono niepowtarzalne w podwójnym sensie. Po pierwsze, nie ma takiego drugiego jak twoje, moje życie i po drugie, wciąż jest nowe, inne niż było. To nie wyklucza tożsamości każdej osoby, ale mówi o wyjątkowości, a przez to o niedefiniowalności życia każdej ludzkiej jednostki. Definicje bowiem próbują ogarnąć wszystkie przedmioty tego samego rodzaju i gatunku, pomijając ich indywidualność. A individuum est ineffabile. To, co jednostkowe, jest niewypowiedzialne. Ta łacińska formuła średniowiecznej scholastyki podkreśla nie tylko naszą wyjątkowość, ale wyraża również to, że nasze pojęcia ujmują tylko to, co ogólne, na przykład człowieka. A przez to zasadniczo nie potrafią ująć konkretnych poszczególnych przedmiotów i ich jedyności, na przykład Jana Pawła drugiego. Indywiduum osoby domaga się nie pojęcia, a imienia. Dlatego też Mojżesz zapytał Boga o jego imię, gdy rozmawiał z nim przy płonącym krzaku. Gdy Jezus przedstawił się tym imieniem Boga w Ewangelii Świętego Jana, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się ja jestem, Żydzi chwycili za kamienie, aby rzucić na niego, bo wiedzieli, że identyfikuje się z Bogiem.
Imię próbuje oddać konkretność, wyjątkowość, niepowtarzalność, inność, właśnie nowość każdego ludzkiego życia. Każdemu człowiekowi trzeba nadać imię. Bóg nadał imię pierwszemu człowiekowi, a wszystkiemu, co żyje, Adam miał nadać nazwę. W Księdze Rodzaju w rozdziale drugim czytamy. Ulepiwszy z gleby wszelkie zwierzęta lądowe i wszystkie ptaki powietrzne, Pan Bóg przyprowadził je do mężczyzny, aby przekonać się, jak on je nazwie. Każde jednak zwierzę, które określił mężczyzna, otrzymało nazwę istota żywa. Zmartwychwstały Chrystus przywołał Marię Magdalenę po imieniu. Wtedy go rozpoznała wcześniej, sądząc, że to ogrodnik. I przeciwnie, kiedy święty Piotr zaparł się Jezusa, to powiedział o swoim mistrzu i przyjacielu bezimiennie: nie znam tego człowieka. Ewangelia piątej niedzieli Wielkiego Postu mówi, że wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli także niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej i poprosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. Grecy szukali drogi do Jezusa. Przyszli do Filipa, ten poszedł do Andrzeja i wspólnie wstawili się za nimi. Droga do Boga, droga modlitwy nigdy nie jest anonimowa, zwłaszcza modlitwy wstawienniczej. Dlatego Jezus nakazał nam: proście w imię moje, a otrzymacie. Jesteśmy stworzeni na obraz Stwórcy. Indywidualni, niepowtarzalni, jedyni, a przez imię identyfikowalni, cały czas ci sami, chociaż ciągle nowi. Nasza niepowtarzalność jest także w naszych decyzjach, czynach, myślach, które są zawsze nowe, nawet wtedy, kiedy się powtarzamy, tworzą nas na nowo. Ktoś powiedział: jeśli nie znasz siebie, nie znasz niczego. Benedyktyński opat prymas Notker Wolf napisał przed dwoma laty książkę o znamiennym tytule Daj sobie czas. To jest twoje życie. Daj sobie czas, by na nowo odkryć twoje życie, jego nowość z każdą chwilą, z każdym oddechem.
Chasydzkie opowiadania przedstawia rabiego Zusję, który tuż przed śmiercią powiedział: w przyszłym świecie nie będą mnie pytać, czemu nie byłeś Mojżeszem, Eliaszem czy innym wielkim. Zapytają, czemu nie byłeś Zuzją. Być sobą. Jak to ujęła pięknie modlitwa brewiarzowa, to postępować dzisiaj w nowości życia, w każdym dzisiaj.